Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. No i dzisiaj zrobimy sobie standardowe podsumowanko Game Weeku 15 i przygotowanie na Game Week 16. Oczywiście podsumowanko naszej ligi. Więc jak to szczerze u mnie kolejny raz słabiutko, 39 punktów zdobytych przeze mnie na 50 średniej. No, musiałem się coś upewnić, przepraszam. Więc jest 11 punktów poniżej średniej, co daje 8,5 miliona ponad w Game Week rankingu. To mi daje tak naprawdę już 1 700 000. A jeszcze w GW8 cieszyłem się, że to walka o top 10K, może nawet wyżej. Dzisiaj chciałem bardzo wrócić do top 100K. To by było takie marzenie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No niestety bardzo słabe punkty. No i przejdźmy sobie, kto tak naprawdę zawodzi ciągle w tej kolejce. No Sanchez na pewno zawiódł. No 0 punktów. Okej, Totki, rozumiem. Tylko jeżeli on by grał w Southampton i dałby jakieś punkty, to bym powiedział, okej, z Totkami nie dał, jest spoko. Ale on, że nie grał w Southampton, z Totkami 0. Mega słabiutko. Dobrze, ten kalendarz jest w miarę w porządku, bo na razie no, kupując go, nie mogę oczekiwać takiego bramkarza 0 punktów. Chelsea gra bardzo dobrze. Bramkarz jest naprawdę fajny, tani. Nie ma jakiegoś ogromnego posiadania, więc ja muszę od niego liczyć na mnóstwo punktów tak naprawdę, żeby coś odrabiać w rankingu. Z obroną i obrona tu mnie już boli któryś raz. Mianowicie Gabriel znowu nie grał, Veltman znowu nie grał. I co mogę się powiedzieć do nich? Jak do Gabriela, tak tych informacji jest mniej, mniej pewnych, z tego co widziałem. Często się mówi, że nic takiego, nic takiego, nic takiego, ale nigdy nie gra. A przy Veltmanie już powoli widziałem, że już trenuje, już jest praktycznie gotowy do dyspozycji trenera, ale jak go na ławce nie widziałem, tak go nie widzę. I przez to Matthew Cash, który też nie grał, no te rotacje bolały, dość mocno bolały. No mnie na tyle bolały, że tak naprawdę Cash dający 0 punktów, a miałby szansę dać na czyste konto. Mega boli, bo jakbym dobrze dał czyste konto, to tak naprawdę miałem ponad 40 punktów. Wiadomo, chciałbym liczyć na coś więcej, ale wątpię. Mimo wszystko mega tego żałuję, tym bardziej, że no ma tego, okej, Brentford dostał punkty, ale ja bardziej go kupowałem właśnie na mecz Southampton, a w tym meczu nie grał i nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze odrobi. Jeśli odrobi w następnej kolejce, mu wybaczę. Tak to będzie lipa. A Lewis Hall Wow, zaskoczenie, Lewis Hall na wyjeździe nie dał punktów za bardzo. Czy miałem kim za bardzo zagrać? Nie miałem. Czy to miał być zawodnik na piątym slocie na obronie? Miał być. Czy miał grać tylko bardzo rzadko, od czasu do czasu? Miał. Jak się okazuje, musi grać ciągle i ciągle nie daje punktów. Więc okej, to jest brak zaskoczeń, nie zdziwienie. Fajnie, że następny mecz jest u siebie, mimo wszystko punktów nie ma nic. Ait Nuri zrobił w końcu to, co zrobić miał, czyli dał punkty z przodu. Asystę, brak czystego konta, ok. I dał asystę, zdobył 4 punkty. To powiem tak, jakby Hall i Cash dali czyste konto, to Ait Nuri 4 punktami bardzo mnie cieszył. Jeżeli Hall i Cash nie dają praktycznie nic, no to dla mnie jest marne pocieszenie te 4 punkty. Wiadomo, fajnie, że ta asysta wpadła, fajnie, że gra wysoko, ale przy mojej obronie, no, moich 4 zawodników z linii obronnej razem z bramkarzem, defensywnej bardziej, może mogę nawet liczyć na ławce dwóch dodatkowych, dało 5 punktów. Więc tak naprawdę mega, mega średnio. Inaczej. Nie średnio, wręcz tragicznie, więc tu nie ma co dyskutować. Jeśli chodzi o pomoc, no to 1 punkt za żółtą kartkę. Po pierwsze, sam 1 punkt boli, dlatego że Palmer zdobywa te punkty, a Neto miał być jego tak by dla mnie tańszą wersją, czyli liczyłem, że będzie mniej więcej dawał połowę na przykład tego, co Palmer i będę zadowolony. Jak na razie nie daje nic. Ale żeby nie było, on nie gra tragicznie. Oczywiście ma momenty, gdzie straci głupią piłkę, ale widzimy, jego X-asyst jest wysoki, on potrafi rzucić, podać dobrze piłkę, rzucić piłkę. Koledzy nie wykorzystują, szkoda. Mimo mam do niego nadzieję. Kalendarz ma dobry, duży, bardzo duży minus, że na mecz z Brentford nie zagra przez kartki. Za to plus powinien zagrać z Evertonem. Powiem tak, jeżeli Neto nie zagra z Brentfordem, znaczy nie zagra na pewno. Jeżeli nie zagra z Evertonem, no to tak naprawdę już będę myślał o szybkiej zmianie. Okej, nie jestem fanem Neto, mogę go zostawić, ale nie wiem, czy w tym momencie sobie na to pozwolę. Jeżeli inni by punktowali, no spokojnie Neto mógł jeszcze podtrzymać w tym momencie. Ciężary. Bukayo Saka znowu nie daje. Dał w Lidze Mistrzów. Tutaj nie dał. Okej, ale w Lidze Mistrzów raczej pokazał, że te punkty będą się pojawiać, to raczej kwestia czasu. I na spokojnie o Bukayo Saka na razie ciągle jestem spokojny i raczej nigdy tutaj dużo do niego, u niego nie mam do powiedzenia.
Morgan Rogers nie dał nic. Ogólnie Aston Villa była trochę cieniem siebie, mimo wszystko od Morgana Rogersa nie wymagam tyle, ile od Neto, Bowena, Saki, więc okej. Szkoda, że akurat w meczu Southampton nie dał. Mimo wszystko liczę, że te punkty powoli będą się pojawiać, pojedyncze, ale będą. I z Morgana będę zadowolony. Bowen w końcu dał punkty, gol, asysta, fajnie. Fajnie, że z Wilkami, znaczy fajnie, że z Wilkami, fajnie, że punkty. Że tak szybko nie musiałem czekać 3-4 kolejek, aż coś da. Przed nim dobry kalendarz, Bournemouth, Brighton, Southampton. To dobre fiksy, jeżeli chodzi o strzelanie goli. Czy da punkty? Nie wiem, wykonuje na pewno rzuty rożne, więc to jest spory plus u niego. I dzięki temu też liczę na jakieś punkty. Wiadomo, marzenie też, żeby wyłapał kolejne 12 punktów przez kolejne mecze. Ale tak naprawdę, jeżeli w tych trzech najbliższych meczach, nie wiem, da w sumie, nie wiem, 3 gole, 2 asysty to będzie super. Da 2 gole, 2 asysty będzie ok, na to liczę. Jak da na przykład 4 asysty, to będzie też ok. Takie, no liczę, że w tych trzech meczach coś zrobi. Fajnie by było, jakby dał przynajmniej po jednej asyście, po jednej golu. Wątpię, żeby tak było. Ale około 8 punktów średnio licząc na spotkanie będę bardzo zadowolony. Tak naprawdę liczę, że minimum 6 wyjdzie średnia, czyli na przykład z Bournemouth nic nie da, ale z Brighton da, nie wiem, więcej punktów ponad 10 i średnia z dwóch meczów idzie po 6, tak samo Southampton. To minimum 6 średniej będę zadowolony. Tak naprawdę, no musi ktoś nadrabiać. Liczę, że jeden z tych zawodników, który będzie nadrabiał, to będzie właśnie Jarrod Bowen. Z pomocy największy minus. Bruno Fernandes dał punkty. Dał gola. 9 punktów na ławce, to boli. Nie powiem, że nie. Mimo wszystko nadal nie jestem przekonany tak do Bruno, jak byłem przekonany przed innym trenerem. Szczerze, jeśli Højlund na przykład miał trochę formę, wolę Højlunda w Moriego niż Fernandesza. Tak mi się wydaje. Wolę Diallo, który jest tańszy. Bruno pewnie będzie dawał jakieś liczby i tak dalej, tylko moim zdaniem, przynajmniej na razie, może się to zmienić w ciągu dwóch meczy, bo zapunktuje, albo złapie po prostu formę i potem wróci do tego, co mówię. Uważam, że Bruno jest dobrym zawodnikiem, będzie dawał punkty, ale na ten moment dla mnie wydaje mi się, że jego cena do adekwatnych, no może inaczej, jego cena do prawdopodobnych przyszłych punktów jest po prostu za wysoka. Jeżeli kosztowałoby 7, 7,5 max, to pewnie bym się nie martwił go trzymając. Za 8,5 musiałbym już wymagać praktycznie co drugą kolejkę tych punktów, plus minus. W tym momencie tego nie widzę u Bruno, więc no sorry, no tych 9 punktów nie boli, trochę się chronię, że no inni mieli po prostu lepszy fix. Jeżeli chodzi o atak, Cunha po raz kolejny zawiódł.
Tak naprawdę jeszcze mamy dwa dobre fiksy u Kuni i pewnie też go sprzedaję. Więc minimum w tym jednym meczu musi, liczę, że jedny z tych, czyli z Ipswich albo Leicester, da plus 10 punktów i wtedy będę zadowolony. Jeśli da w tych dwóch meczach cokolwiek, będzie naprawdę fajnie, ale 10 plus punktów w jednym z tych meczów i powiem, że okej, Cunha nie był złym transferem. Stąd 75 minut akurat mnie boli. Szkoda, że nic nie trafił. Mimo wszystko kolej jeszcze na tyle dobry, że Jackson pewnie powinien coś trafić, więc liczę, że będzie się szybko spłacał tak naprawdę. Plus kupiłem też Jacksona, bo wydaje mi się, że Jackson jest lepszym zamiennikiem do Palmera niż Neto, bo Jackson częściej grywa z Palmerem i na przykład częściej bywa sytuacja, że to Palmer asystuje Jacksonowi, niż na przykład Jackson Palmerowi, czy znaczy z głowy to strzelam, z tego co oglądam. Może się mylę liczbowo, ale tak mi się wydaje. No i oprócz tego wydaje mi się, że Jackson da większe liczby niż Neto. Nie mówię, czy Jackson jest lepszym graczem, czy nie, czy piłkarzem. Po prostu mówię czysto statystycznie, uważam, że Jackson powinien dać większe liczby, więc wydaje mi się lepszym zamiennikiem do Palmera, ale Neto fajnie jakby go od czasu do czasu wspierał jakimiś punktami. No i Haaland, który dał w końcu gola, dał bonusowe punkty. Jeden, ale dał. 7 punktów. Nie najgorszy start do łapania się na nowo. Następny mecz United w Lidze Mistrzów nie podołał. Cały City nie podołał jak zwykle. Miał okazję. Więc z Haalandem wydaje mi się, że powoli nie pojawia się problem Manchesteru City, a pojawia się problem samego Haalanda. Bo jeśli byłby w formie, albo przynajmniej w optymalnej, a nie w takiej super formie, to tych goli zaczęłoby się pojawiać więcej. Mecz u siebie z United to jest dobra okazja, żeby pokazać, że tych punktów może jeszcze nabijać. Na to liczę. Tak naprawdę dzisiaj Haaland jest różnicą, więc mi się nie śpieszy, żeby go sprzedać. Nie kupuję Salaha. Znaczy na razie, no bo jak wiemy, Liverpool mecz został odwołany, więc tutaj mnie nie zdziwi, jeżeli pojawi się podwójna kolejka, to ja sobie takiego Salaha kupię. Luisa Diaza, Jotę. Pewnie Salah najbliżej. Bez raczej odciągania sobie go kupię i tyle. Czy zamiast Haalanda, czy z Haalandem? Zobaczymy, jaka wtedy będzie sytuacja. Ale na podwójną kolejkę Liverpoolu na pewno warto mieć przynajmniej podwojenie tego zespołu, więc będę się powoli do tego szykował. Tak daje mi 39 punktów, szkoda tylko tego Bruno na ławce. Mógłbym powiedzieć szkoda Fabiańskiego, ale nie, to raczej bez przesady. Nie dałbym go na mecz, kiedy miałem jeszcze dwóch przeciwko niemu. To nie problem. Co do mojego teamu, jeżeli chodzi o gameweek 16.
No bramkarze mają podobny mecz moim zdaniem. Ciężko czyste konto, więc klasycznie pierwszy bramkarz, czyli Sanchez u mnie gra. Zacznę od tych, no może nie, te najtrudniejsze decyzje, czyli obronę. Też chciałbym, żeby Cash grał. Jak będzie grał jeszcze tak wysoko jak w Lidze Mistrzów, będę bardzo zadowolony. Chciałbym bardzo zagrać Gabrielem, ale z nim jest ciągle wielki znak zapytania. Czy Lewisem Hallem chciałbym zagrać? Szczerze, jakby grał na wyjeździe? Na pewno nie. Jeśli grał u siebie? No to to mnie jeszcze stara się przekonać, bo Veltman ciągle jest znakiem zapytania. Veltmanem też chętnie bym zagrał mecz u siebie. Jeśli mam 100% pewność, że Veltman zagra i Hall zagra, musiałbym się mocno napocić i pomyśleć, kogo z nich wybiorę. Ait Nouri? Powiem tak. Ogólnie nie jestem negatywnie nastawiony do Ait Nouriego, czyli jeżeli przyjdzie taka sytuacja, że Hall zagra, Cash zagra, a Veltman i Gabriel znowu nie zagrają, to nie będę jakiś zawiedziony, że mam na ławce Ait Nouriego, który wejdzie. Tylko że na Ait Nouriego patrzę tak, że nie liczę na CS-a z Ipswich, tylko liczę na jakieś punkty z przodu. Tak to wygląda. A jeżeli na przykład na Gabriel, dzięki Gabrielowi czy Cashowi mogę zrobić czyste konto i liczyć na te czyste konto, to wolę grać takimi obrońcami i szansą na punkty z przodu, niż troszeczkę większą szansą na punkty z przodu, ale z o wiele mniejszą na czyste konto. Dlatego Ait Nouri u mnie na ławce i raczej by był prawdopodobnie ostatnim obrońcą, którego wpuszczę. Tak mi się wydaje na dziś moment. Chyba że Wilki mają najgorszą defensywę. Najwięcej goli stracili. Jeśli chodzi o pomoc, no co Rogers wiadomo, Saka wiadomo, Bowen wiadomo. Neto nie gra. Bruno Fernandes lipny kalendarz, więc spoileruję, ja Bruno mieć nie będę. Jeśli chodzi o atak, Haaland wiadomo, Cunha mają być w porządku, no i Jackson też. Wiadomo. A już zaspoilerowałem, chcę sprzedać Bruno Fernandesza. A no widzicie, za Bruno prawdopodobnie kupię sobie zawodnika też niepewnej drużyny, ale Johnsona. Po pierwsze o wiele, wiele taniej, po drugie mamy Southampton. Czy potem ma dobre fiksy? No nie, no Liverpool to nie jest dobry fix. Nottingham Forest, jak spodziewałem się, Nottingham Forest już nie gra tak dobrze jak na początku sezonu. Potem Wilki, więc krótkoterminowo, może nawet na to Newcastle, mogę go sobie spokojnie zostawić. Johnson daje te punkty, daje gola asystę, więc wydaje mi się tutaj w miarę dobrym pikiem. Nie grał tak długo. Ok, to w pewnym sensie boli, ale wydaje mi się, że patrząc na całe Spurs, chyba Johnson po prostu grać musi, tak mi się wydaje. Więc na dziś u mnie ląduje Johnson. Czy są jakieś lepsze opcje?
Nie wiem, chcę też łapać punkty, które pojawiają się teraz. Z Arsenalu mam, z Liverpoolu nie mam nikogo. To może być spory minus, dlaczego on nie punktuje. Ale z Liverpoolu Luis Diaz grał w Lidze Mistrzów, Salah pewnie najlepsza opcja, mnie nie stać. Diogo Jota może powoli wraca, więc to fajnie. Darwin tych punktów nie daje, więc nie wiem, czy ma sens go kupowanie na ten moment. Poczekam może na Jotę. Dzisiaj bliżej mi do Johnsona. Newcastle Lisy. Nie wiem, co po tym meczu się spodziewać. Z Wilków kogoś mam. Tutaj mam z Aston Villa, więc nie patrzę na Forest. Z Brighton mam. Z City mam. Z Chelsea mam. Tutaj by się przydało mieć kogoś ze Spurs, więc po to Johnson. A i z West Hamu też kogoś mam. No i wtedy wiadomo, zamiast Neto będzie tutaj Johnson, który zastąpi Bruno Fernandesza. No i moja ławka wygląda na tyle średnio, w sensie Neto nie zagra. Veltman nie wiem i Ait Nuri powinien zagrać. Jeśli wszyscy zagrają tak jak mają zagrać oprócz kontuzji, to powinna zagrać cała jedenastka. I ogólnie nie mają najgorszych kalendarzy. Jakie mam znaki zapytania? To na kapitanie. Dzisiaj nie wiem, zostawiam na Haalandzie, ale nie wiem, czy chcę Haalanda grać. Nie wiem, czy bliżej mi do kliknięcia na Sakę jako wice. Znaczy jako kapitana, może wice jako Jackson. Może... Dobra, zostawmy sobie tak dzisiaj, bo tak mówię. Tak naprawdę na C zastanawiam się nad Jacksonem z ryzykiem, Saką i Haalandem. Taka u mnie. A jak widać na pierwszym miejscu jest Saka, Jackson, a potem Haaland. Na razie tak to u mnie wygląda. To może się zmienić. Obrońcy przede wszystkim. Czyli pytanie, czy Gabriel zagra, czy Veltman. Jeżeli dostanę 100% info, że Gabriel i Veltman nie zagrają, no to Ait Nuri wchodzi bez problemu. Jeżeli dostanę pewność, że jeden z nich zagra, jeden z nich gra po prostu, a jeżeli dostanę info, że obydwaj grają na 100%, to prawdopodobnie Veltman zastąpi Hola. Tak to u mnie wygląda. Przejdźmy sobie jeszcze do podsumowania naszej ligi. Tak naprawdę dużo nie ma co mówić o naszej lidze. Pierwszych 5 miejsc tak naprawdę nie zmieniło właścicieli, więc fajnie. Większość utrzymanie, myślę, że na spokojnie. Z tych takich bardziej znanych twarzy, że tak powiem, Muminki 16. Powoli do góry widzę, No Name spada 11. Wambar Mariuszek spada na 8 miejsce. No i co ja najgorszy, spadam na miejsce 24. I do pierwszego miejsca już praktycznie brakuje mi ponad 100 punktów, więc podejrzewam, że jak będziecie aktywni, to osoba z pierwszego miejsca pewnie zgarnie sobie jakąś książeczkę piłkarską.
I że pierwsze miejsce się nie zmieniło, no to jak wiecie, szukam zawodnika, który zdobył jak największą ilość punktów. A w tej kolejce jest nim JP2 Bartłomiej, który zdobył 81 punktów na 50 średniej, co daje 155 tysięcy. Bardzo fajnie. Patrzyłem sobie na ligi, pozdrawiamy Anime Lovers. Nie znam, ale też jestem Anime Lovers, więc pewnie nie tylko ja z tego co widziałem, więc fajnie. Że też jakaś mała społeczność tu się pojawia. Skład wygląda fajnie, mianowicie obrona nie wygląda fajnie, bo Flekken, Van Hecke, Colwill i Pedro Porro nie zrobili nic. No Virgil i Alisson też nie. Ale od pomocy Palmer super punkty, Mbeumo super, Bowen super, Wood w miarę zrobił co miał zrobić i to wszystko. Ale tak naprawdę czterema zawodnikami, którzy dali punkty, spokojnie można było zgarnąć bardzo duże punkty i bardzo wysokie miejsce w GW rank. Jedyne co mnie zaskoczyło w tym drużynce to to, że jest Alisson. Jest tak długo, bo Alisson tak naprawdę nie gra od GW8 i on ciągle jest. Na początku zastanawiałem się, że tutaj kolega Bartłomiej nie gra, ale gra, bo transfery są robione, po prostu w tej kolejce nie było. Trochę zaskoczenie. Po pierwsze jest Alisson, który nie gra. Nie wiem, po co było go trzymać. A po drugie Flekken, który kosztuje 4,5, więc zainwestowanie w bramkarzy jest dość spore. Czy to dobre? Moim zdaniem nie. Ale czy mogę dzisiaj gadać, jak gram tak słabo? Tego nie wiem. Że jesteś Bartłomiej nowy, nie będę zadawał jakichś trudnych pytań. Podejrzewam, że Palmer standardowo będzie na C. Bardziej mnie ciekawi, co robi z Mbeumo. To jest duża, Mbeumo spada z ceny. Mbeumo pojawia się ciężki kalendarz, ale jak widać ostatnio dał punkty i pytanie, czy ty też się z nim żegnasz? Czy mimo dawanych punktów go sprzedajesz? Czy zostawiasz? Czy masz inne priorytety w teamie? Tu jestem w sumie ciekaw. Więc pytanie do ciebie, ode mnie do ciebie. Co sądzisz i co robisz z Mbeumo? A za dziś wielkie dzięki i do zobaczenia do następnego.